Dzień dobry, witam bardzo serdecznie ponownie na kanale Tarot przy Herbatce. Ja na imię mam Andrzej i dzisiaj zajmiemy się szybkim czytaniem, ponownie z szybkim pytaniem i szybką odpowiedzią. A dzisiejsze szybkie pytanie będzie dotyczyć tego, czy osoba, o której myślisz, podejmie próbę skontaktowania się z Tobą. Czy to w formie spotkania i porozmawiania po prostu, czy zadzwonienia przez telefon, napisania es em es a przez komunikator, listu, cokolwiek. Czy nawet przez prób jakiegoś sąsiada, sąsiadkę albo kogokolwiek z rodziny czy znajomych. Nieważne. Ważne jest to, że pytanie dotyczy, czy osoba podejmie próbę skontaktowania się z Tobą. Pamiętaj oczywiście, że czytanie jest ogólne i nie musi kompletnie z Tobą rezonować w żaden sposób. Więc jeżeli w danej grupie czytanie do Ciebie nie przemawia, bo to nie jest Twoja historia, to w takim razie wybierz inną grupę. A jeżeli inne grupy też do Ciebie nie będą przemawiać, to znaczy, że co? Że czytanie nie jest przeznaczone dla Ciebie. Nie przedłużając, przedstawmy dzisiaj grupy. Dzisiaj grupą numer jeden będzie grupa z celestynem, tym niebieskim kamieniem ładnym. Tutaj grupą numer dwa będzie grupa z kwarcem różowym, a grupa numer trzy będzie z tym oto kalcytem miodowym. Jeżeli potrzebujesz chwilę czasu na zastanowienie się, która grupa do Ciebie najbardziej przemawia, zatrzymaj ten film. Ja w tym czasie łyczek herbaty klasycznie. O, dzisiaj miodem posłodzone. Chyba gryczany. Tak, bo trochę gorzka ta herbata. Dobra, nie przedłużam i przechodzę do grupy numer jeden. W takim razie, czy osoba, o której myśli grupa numer jeden, podejmie kontakt z grupą numer jeden? Czy osoba, o której myśli grupa numer jeden, podejmie kontakt z grupą numer jeden? Czy osoba, o której myśli grupa numer jeden, podejmie kontakt z grupą numer jeden? Dobra, patrzymy. Mhm. No tutaj raczej bym nie wróżył. Jeżeli jakikolwiek kontakt z kartą tutaj koła fortuny, to raczej kompletnym przypadkiem. Nie widzę tutaj, żeby osoba, ta o którą się pytacie, żeby z wami w jakikolwiek sposób chciała kontakt podjąć. Bardziej tutaj będzie, że los mimo wszystko was w jakiś sposób spiknie, że się tak wyrażę. I będziecie mogli ze sobą porozmawiać. Bo ta osoba za waszymi plecami może o was mówić, ale nie chce się z wami spotkać. Nie chce się z wami spotkać, bo tutaj tu jest siódemka mieczy, czyli właśnie coś za plecami tutaj. Raczej nie, raczej nie. Coś tylko mówić o was może. Natomiast z dziewiątką tutaj mieczy Ta osoba jest zamknięta, bo się, nie wiem, jakby się bała, jakby się bała po prostu kontaktu z wami. Ale mówię, tutaj dziesiąty ten, dziesiąte arkanum wielkie, jakim jest koło fortuny, mówi o tym, iż to spotkanie, ten kontakt, ta próba nawiązania kontaktu będzie. Ale nie, że ta osoba będzie świadoma tego, tylko los postanowi w najodpowiedniejszym ku temu momencie to zrobić. I po prostu się spotkacie i porozmawiacie, o czymkolwiek byście tam mieli porozmawiać. Na dole jest karta tutaj Rycerza Mieczy, tak? To jest Rycerz Mieczy. Rycerz Mieczy mówi o tym w tym czytaniu, że może to być nawet szybko. Może to być nawet szybko i to może być na takiej zasadzie, że nawet nie będziecie, nie zorientujecie się kiedy, nie wiem, pójdziecie na jakieś zakupy i nagle walniecie się tymi wózkami. Czy takie sytuacje, które po prostu kompletnie, kompletnie są nieprzemyślane, tak? Albo na przykład jedziecie gdzieś, chcecie gdzieś pójść, albo pojechać i nagle w głowie myśl taka, kurczę, jednak muszę jeszcze jedną rzecz załatwić. I nagle, gdy będziecie chcieli tę rzecz załatwić, bo nagle coś nieprzemyślanego wam wyskoczy, to wyskoczy to spotkanie i będziecie mieli okazję porozmawiać z tą osobą. Cóż mogę rzec, więcej nie trzeba mówić. Szybkie czytanie z szybkim pytaniem i szybką odpowiedzią. Zobaczmy przesłanie aniołków dla was. Dla mojej grupy numer jeden. Dobra, już wyjmuję. Uwolnij się i poddaj się. Tak, zdecydowanie. Nie myśl o tym, kiedy to spotkanie nastąpi, bo ta osoba po prostu sama nie będzie chciała napisać do ciebie, skontaktować się z tobą, ale uwolnij się i poddaj się z tym kołem fortuny. Mówi, uwolnij się, bo to spotkanie i ta rozmowa nastąpi. Poddaj się, poddaj się kol, kołu fortuny i zaufaj kołu fortuny, że to ten los mimo wszystko was spiknie i będziecie mogli pogadać. O czymkolwiek byście tam nie mieli do pogadania, to pogadacie, będziecie mieli ten kontakt. Cóż, tylko tyle. I aż tyle. Oj, coś mi telefon zawibrował. Nieistotne. Dziękuję grupie numer jeden, bo nie mam nic więcej do przekazania w takim razie.
Bo widocznie karty tak chciały, żeby jak najszybciej to przekazać. No skoro miecze, to i tak energia szybka. Dobra. O, o matko, jeszcze na dole tutaj się zatrzymała szóstka buław. No to w takim razie moja grupa numer jeden, to spotkanie z przeznaczenia od tego losu będzie jak najbardziej udane, więc nie przejmujcie się, uwolnijcie się i poddajcie się, jak przedstawia ta oto karta. Uwolnijcie się i poddajcie się. Pozwólcie wszechświatowi działać. Tak, możecie nic nie robić. Cieszcie się życiem, nie musicie nic robić. Ten kontakt sam do was przyjdzie. Najlepiej, jak nic nie trzeba robić, a wszystko sobie przychodzi samo. <laughs> Dobra, łyczek herbaty. I przechodzimy do grupy numer dwa. Grupa numer dwa była z kwarcem różowym. Tak, grupa numer dwa z kwarcem różowym, więc czy osoba, o której myśli grupa numer dwa, podejmie kontakt z grupą numer dwa? O, dwie karty, dobra. Czy osoba, o której myśli grupa numer dwa, podejmie kontakt z grupą numer dwa? Czy osoba, o której myśli grupa numer dwa, podejmie kontakt z grupą numer dwa? Jeszcze jedną weźmy. O, gwiazda na dole, no to już arcykapłan, mag, siódemka mieczy. No znowu coś za plecami. No jasny gwint. Z gwiazdą na spodzie, no to znaczy, że to... <laughs> Cóż ja mogę rzec? Tak, w tej, w tej grupie mogę powiedzieć, ta osoba zdecydowanie podejmie działanie. Zdecydowanie podejmie działanie, bo ta osoba uważa, że z wami można działać i podążać ku rozwojowi, ku rozkwitowi. Ta wasza relacja, znajomość zdecydowanie według tej osoby powinna dalej się rozwijać i powinna dalej w jakiś sposób być formowana, kształtowana, by można było spełniać z wami marzenia, tak? Spełniać z wami marzenia. Z kartą gwiazdy. A z tą siódemką mieczy to ta osoba będzie tak po cichu. Ja przypadkiem niechcący dostrzegłem tutaj paź mieczy i z tym paziem mieczy i siódemką mieczy to zdecydowanie ta osoba będzie chciała tak po kroczek, po kroczku, po cichu, ale to działanie będzie. To działanie zdecydowanie będzie. Oj, poczekajcie, bo tutaj widzę, że może tak zrobię. O, tak będzie lepiej, żebyście widzieli to.
Tutaj jest gwiazda, tak, i tutaj jest paź mieczy. E, ta osoba, mówię, kroczek po kroczku, po cichutku, żeby tu nikt nie zobaczył przypadkiem. Żeby tu nikt przypadkiem nie zobaczył. Ale ta osoba to działanie pod, będzie cały czas podejmować. Tu nawet widać to, że siedzi w jakimś tam miejscu, tam nie, nie gdzieś, no, żeby to było miejsce takie widoczne, tylko to jest właśnie bardziej takie na uboczu gdzieś, tak? Ale ta osoba będzie chciała, zdecydowanie będzie chciała to działanie podjąć. Zobaczcie, ile macie, aż trzy arkana wielkie tu macie. To zdecydowanie to i to będzie... Czy to będzie szybko? Nie wiem. Raczej szybciej. I śmierć. I śmierć. Dobra. Okej, niech będzie, ta osoba będzie kroczek po kroczku do was iść, ale te kroczki mimo wszystko nie będą takie malutkie, tylko będą trochę, no większe. <laughs> No co mam powiedzieć? No większe będą. Trochę tych kroków tu musi przejść, żeby ten kontakt nastąpił. O, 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 sorki. Sorki, bardzo przepraszam. A, kamera mi się ruszyła. <laughs> Tutaj będą. Kro- trochę tych kroków musi przejść, ale ostatecznie to działanie będzie i ta rozmowa będzie, będziecie mogli sobie porozmawiać o czymkolwiek tylko chcecie, o czymkolwiek tylko powinniście porozmawiać. Ten kontakt będzie na sto procent. Na sto procent. Tylko mówię, po cichu. Raczej powoli. I raczej będzie to coś napisane do was, w sensie raczej przez komunikator jakiś albo wiadomości tekstowe, bo to raczej nie będzie na zasadzie właśnie, że och, przyjdę z kwiatami do was. Nie, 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 nie. To będzie osoba taka, że bardziej tu popisać. Bardziej popisać. No cóż, dobra, jeszcze przesłanie dla was od aniołków. Mam nadzieję, że już więcej nie walnę tej kamery. Eee, dobra. Przesłanie dla was od aniołków. Amor, uuu. Może tych kwiatów na początku w takim razie nie być. Ale w tych wiadomościach, kto wie, kto wie, czy w tych wiadomościach z tym amorem ta osoba nie będzie wam jakichś tutaj propozycji matrymonialnych. Proponować, jak to propozycje, tak? Proponować propozycje. Ech. No cóż, co, co ja mogę rzec więcej? Jeżeli to jest czytanie dla was, jeżeli to jest czytanie właśnie, jeżeli chodzi o miłość, to nie macie się czego obawiać. Ta osoba na pewno do was przyjdzie i to kroczek po kroczku. Nie ma co się stresować.
Tyle w temacie, grupa numer dwa. Cieszcie się, gwiazda, przychodzi wasze spełnienie marzeń. To, co, o czym pragnęliście, to w końcu przychodzi do was. Ta rozmowa upragniona do was przychodzi, ten kontakt. Więc bardzo się proszę cieszyć i nie stresować. Dobra, tutaj grupa numer trzy już rozłożę, tylko łyczek herbatki klasycznie. O, dobra. I przechodzimy. Czy osoba, o której myśli grupa numer trzy, podejmie kontakt z grupą numer trzy? Czy osoba, o której myśli grupa numer trzy, podejmie kontakt z grupą numer trzy? Czy osoba, o której myśli grupa numer trzy, podejmie kontakt z grupą numer trzy? A koniecznie tyle chciało wyjść. No dobra, jak koniecznie tyle chciało wyjść, to niech będzie. Chociaż nie podoba mi się to, no ale bo inne grupy są poszkodowane w tym momencie. Ale skoro to ma być dla was czytanie takie bardziej rozbudowane, niech będzie dla was bardziej rozbudowane. Poczekajcie chwilkę, rozłożę tu tak. Kurczę, ta królowa się odbija, no trudno, zrobimy może tak. O, jak zrobię tak, to nawet będzie co nieco widać. I tę czwórkę kielichów tutaj. Moi drodzy, czy ta osoba podejmie kontakt? Działanie jest. Działanie jest, ale tu bardziej takie czekanie na działanie. Bo ta osoba tutaj pokazane jest, że ta osoba chciałaby to działanie podjąć, ale czeka, wstrzymuje się. I to samo tutaj z cesarzem jest. Królowa buław z cesarzem tutaj właśnie chce ten kontakt podjąć, ale się wstrzymuje, bo jednak duma jednak tutaj nie pozwala tak szybko, żeby nie okazało się, że tej osobie zależy. No, bo ta osoba skrywa w sobie to, że wam zależy tej osobie na was. Zdecydowanie. A tutaj siła ze słoneczkiem mówi: poczekaj cierpliwie, poczekaj cierpliwie. Ta osoba do ciebie pędzi. Zobacz, ta osoba pędzi. Na tym koniku. Pędzi, pędzi, ale Zanim, zanim przybędzie, zanim przybędzie na tym koniku, to ta osoba musi z tego tronu, co tutaj jest przedstawiony i tu, i tu, najpierw musi wstać. A że tutaj ten cesarz jest trochę duży, trochę potężny gabarytami, no to niestety, żeby się podnieść z tego tronu i to działanie względem was przedstawić i podjąć tę próbę kontaktu, no to z tym cielskiem trochę może potrwać. <laughs> Może troszeczkę potrwać. I dla was rada tutaj jest z tym, żeby się trochę uzbroić w cierpliwość. Uzbroić w cierpliwość, ale ta osoba zdecydowanie podejmie kontakt, więc tutaj też nie macie się o, nie macie się o co martwić. Nie. Bo ta, ta osoba chce podjąć to działanie, ale no po prostu mówię, na razie się wstrzymuję, na razie nie chcę pokazać tego, że wam, że tej osobie na was zależy, tak? Na was? Że jesteście ważni dla tej osoby, powiem tak, żeby nie było żadnych wątpliwości. A czwórka kielichów, przestań rozmyślać. Przestań rozmyślać, ta osoba podejmie kontakt. Zdecydowanie podejmie. Nie masz o co się martwić. Nie masz o co się martwić, bo jest to słońce. Ten cesarz przyjdzie. Ten cesarz przyjdzie w ty- na tym koniu. Tylko daj mu wstać z tego tronu, bo on jest ciężki, tak? Ten cesarz jest ciężki i <laughs> jego myśli niekoniecznie mu pozwalają na razie jego duma, żeby podjąć to działanie. Ale to działanie będzie, tylko mówię, uzbrój się w cierpliwość, usiądź sobie, rozsiądź się na fotelu czy tam kanapie i poczekaj, i poczekaj, ta osoba podejmie kontakt. Może w ciągu, może do najbliższej pełni. Jak już się pojawia ten księżyc w pełni, to może do najbliższej pełni. Ale no macie poczekać, macie zdecydowanie poczekać. Nie martwić się, nie martwić się. Jeszcze dla was przesłanie od aniołów. Na sam koniec marzenie. No toż, no co mogę powiedzieć? No waszym marzeniem jest, żeby ta osoba podjęła z wami kontakt i ta osoba podejmie z wami kontakt. Zobaczcie, ta pani sobie tu leży z tymi swoimi skrzydłami tutaj schowanymi, nie rozłożonymi, schowanymi. Opiera się o poduszkę i czeka. I czeka.
To wy też. Rozłóżcie się na tej kanapie tutaj z misia. Na tej poduszce się podeprzyjcie i poczekajcie. I ta osoba do was przyjdzie. Przybędzie. Przybędzie, bo tutaj widzę, że ta osoba raczej będzie chciała się spotkać. Nie, nie porozmawiać przez telefon, nie napisać przez komunikator. Ta osoba będzie do was chciała przyjść, więc poleżcie, odpocznijcie, wypocznijcie, żeby nie było tak, że będziecie niewyspani, niewyspane na spotkanie z tą osobą. No. No cóż, to by było tyle w takim razie. Grupa numer jeden i dwa będzie niepocieszona. No ale cóż, takie są karty. Kapryśne. Łyczek herbaty. No i cóż, jeżeli się filmik podobał, no to co? Możecie zostawić łapkę w górę. Czemu nie? Jeszcze jeden wezmę. Kurczę. Bo mi zaschło w ustach. Ale dobra, no. Nie przedłużam już w takim razie. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną i ten filmik postanowiliście obejrzeć. I co? I widzimy się w takim razie przy następnym filmiku. Trzymajcie się. Na razie.